No to wydali się napić pewnie trochę wódki.
<laughs> Chyba tak, no.
<laughs> I mu się mózg wyłączył.
Enot. <laughs> Enot, a powiedz cześć. Nie wytrzymał presji, zaśmiał się.
Dobra gry.
Dobra, idę, nie będę stał w kupek. Cześć zombie.
Nie wiem gdzie, nie wiem gdzie mam iść. Nie wiem gdzie mam iść. Peter tam jest na dachu. Co to jest Peter? I boomer gdzieś. No, tak czułem.
Ha, haha.
<laughs> Ale nie, nie wiedziałem, gdzie on jest dokładnie.
Chciałem was zaskoczyć, bo myślałem, że zajrzycie po baseballa, ale jednak nie.
Za, zaciął mi się C, znaczy Left four Dead, nie wiem, co się dzieje.
No mi też się na chwilę zaciął, ale już działa.
Dobra, nie. Unikaj szkodliwego kwasu, o co chodzi? Aha, dobra, bo nie wiedziałem, gdzie jestem nawet. Eee, dobra, ogarnięte, idziemy dalej. Mieszko, ty tam się na górze czaisz na sto procent. Ej, to jest realizm.
Ten realizm dobry.
A.
<clears throat> Bo nie widać, kto jest złapany, a kto nie jest.
Dobra, nie... <clears throat> No, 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 nie szyję, że to jest realizm.
A niech Kredka dołączy do gry, no.
Czekaj, bo tam boomera widziałem. Znowu pewnie ty jesteś. No, spadaj, Mieszko gnoju.
<laughs>
Czemu mnie teraz... <laughs> A ziomek mnie zaczął leczyć, jak się chciałem schować przed boomerem.
<laughs> N P C ty trolle.
A. No, jeszcze mnie w kwas ktoś. Kto to skwasował to? Nie, koniec. Charger? Jeszcze? Czy tank?
Charger.
Charger.
<laughs> Boomer Desant.
To znowu jakiś boomer czy coś?
Boomer Desanter. Wybiegł z drzwi, bo czemu nie?
A tu jest, jo. O Boże, kwas jeszcze.
Ło, tutaj są dwa te? Dwa smokery? Chamsko.
Haha, spadłem. Nie wierzę.
Gdzie się chowasz tej?
Pięknie to zrobili.
Hunter, Hunter on Zoe. Hunter on Zoe tej. Wixa.
No przyznaj się, co piłeś?
No właśnie.
Gdzieś tu jest Spitter, ale nie, nie mogę go wyczaić. Fuck me. Spitter, fuck my life. Kill him, bitches. No ten Spitter. Get the fuck out.
Shit!
Get the fuck out, mate. Jest tu coś? No nie lecz mnie teraz do mnie.
<laughs>
Boomer.
Damn it. Nikogo nie udało mi się.
Luisowi przyjebałem z shotguna.
Spójrz mi w oczy. Czy wyglądam jak pieprzony zombie? Look, look at my face.
Jest przypał, bo nie mam ammo już.
Look at my face. Bo to realizm, tu nie ma tak łatwo.
Nie, to nie chodzi o to, że nie ma łatwo, tylko nie mam ammo.
Idźcie z tego... Och.
O, czułem, tak czułem.
Ale pięknie to zrobiłem.
Tak, tak czułem, że to zły pomysł, żeby tu wejść.
Wróciłem.
No to wbijaj do gry.
Aha, no to jej się nie wzięło do gry.
Wszyscy mi leżą. Nie, nie, nie. Przejdę tą grę sam. Jolo. Tak, speedrun. O nie, jeszcze smo speed smoker, nie, fuck.
Trochę cię zwolniło.
Zostawcie mnie, chamy.
To twój speedrun trochę wolny jest, wiesz?
Smoker, nie. Zerwijcie mnie, zombiaki. Help me.
Ale cię dosrałem.
Fuck you.
Ha, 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 ha.
Fuck you guys.
Kredka, wiesz jak dołączyć do gry?
Michał.
Kim jest?
<laughs>
Nie mam broni nawet.
Ja.
Chwila, z kim ja gram teraz?
Z
Ze mną.
Jesteś tym,
Enotem.
O nie.
enotem.
Z Enotową grasz.
To jest czarnucha sobie włączę jakiegoś.
Skąd wy macie bronię?
Na ziemi leżą.
Gdzie?
Kendrick, może być Kendrick.
Pomocy, Boże, co wy tam robicie?
A, jest, dobra, sorry. <laughs> Idę już, spoko. Wyluzuj.
Coś mnie obezwładniło, jakieś zwierzę.
No ja padłem już, dzięki za grę.
Dobra, spoko.
Dobrze, jedziemy z nim, jedziemy z nimi, dawaj, dawaj, Kret. Dawaj, Kredka, nie przestawaj.
Ach!
Cis cisnąć hamu.
Jak to Mieszko już nie żyje? Już tak całkiem, całkiem?
No bo wy stoicie w miejscu i, i ten, i nie wiem, co wy robiliście tam.
Ja szukałem broni i później biegłem już. Ale dobra, wygramy to jeszcze.
Przecież tu nie ma broni, na realizmie gramy, typie.
Szukałem początkowych broni.
Pod nogami miałeś.
No właśnie, nie, nie widziałem ich. Myślałem, że się zaświecą, a się nie zaświeciły. Spoko, ale cię pomścimy.
No to jest realizm. Nie pomyślicie mnie.
Pomścimy cię, będziemy mieli więcej punktów.
Kiedy? Wy możecie mieć tylko mnie teraz.
O ty, o ty głupku.
Hech, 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 hech.
Głupcze! To mnie jedzie. O, gdzie te pajace są?
Jak bo zaraz będą my, musimy ich zabijać szybko.
Pajace! Strzelajcie, pajace.
Szybko kill them.
Idźcie już, nie czekajcie na mnie. Co za głąby.
Michał, to są boty. To jest czemu ty bił?
Co zrobiłem?
Żal, co się dzieje.
No już mamy więcej punktów? Nie, jeszcze.
Nie, jeszcze... Gdzie jest?
No fuck. Fuck you! Fuck you. I co teraz? Tu?
Coach them faster, coach them faster.
Gdzie te pajace są?
Dobre. Bre to było.
Nie wiem, co się stało, coś wybuchło. O!
Kto gra Billem?
Nikt.
Jakiś nie, to jest botem.
Michał. Nie, Michał to bot.
Ja jestem...
<laughs> To znaczy Bill to bot.
<laughs> Nie wiem, co się wyprawia tu. Nie mam amunicji. O!
A pedałem kto gra?
Aj, ja gram pedałem.
O, wygraliśmy.
Jest, wygraliśmy Kreda. O, dobrze, pierwsza runda nasza.
Yeah.